Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Odcinek będzie nagrywany w trakcie streama, także jeśli chcecie czasami trafić na wersję na żywo, zapraszam do obserwacji kanału Twitch. <clears throat> Plan na dzisiaj jest prosty: zbudować karczmę. Ale nie mam pojęcia jeszcze, z czego chcę ją wybudować. Podłogę, z czego by zrobić podłogę? Może z tych. Chociaż w karczmie bardziej drewniana podłoga, choć na zapleczu powinny być płytki. Tu już jest dziura przygotowana. Ramkę może bym zrobił z tego, zewnętrzną. Tak żeby nie było, że to stoi całkowicie na jakoś tak podparte samymi deskami. Widzę, że to dość spora budowla wychodzi, bo jest tak już na sam pasek. O kurczę. Trochę tego pójdzie jednak. Tu jest 3, tu jest coś takiego. Nie wiem, co ja to robię z przodu, ale taki na razie jest plan, żeby to w ten sposób wyglądało. Chciałbym to jakoś tam, żeby nie była płaska ściana, bo ja zawsze robię płaskie ściany, a później płaczę, że ciężko to jakoś upiększyć. Dobra, na razie to nie wygląda najlepiej, ale będzie lepiej. Tak myślę. Co prawda nie jestem do tego przekonany, ale mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, czyli tak, schodki tutaj wejdą. O, tutaj schodki drewniane. No i jakieś drewno na budowę góry. A to na pewno chcę na dwa wysokie zrobić. Bym zrobił taki dach. Nie wiem, jak to nazwać. Ale to w projektach domów często coś takiego widać przy tych takich chyba droższych. Że ten dach jest troszeczkę ściana, trochę dach. Taki kompromis. Ale nie wiem, jak to fachowo nazwać. Tu jeszcze jakieś okna dojdą. I one będą się w ten dach wcinać tak jakby, więc też za blisko. Dopiero stąd trzeba zacząć jakąś bariereczkę. Ciekawie. <laughs> Tutaj zrobimy taką prowizoryczną ladę na razie. Huh. Nie pomyślałem, że to się tak fajnie zamknie. <laughs> Ej, nie spodziewałem się tego efektu, a to chyba nawet nie tak źle wygląda.
To sobie zrobimy... Oj, co za wysoko. Taki troszkę obniżony sufit. Ale tu ewidentnie czegoś brakuje. Tylko jeszcze nie wiem czego. Będę musiał to wymyślić. Nim powiem, że skończyłem. <laughs> Żeby nie było, że tak miało być, bo to ma być ładne. Tylko jeszcze nie wiem, jak tego dokonać. Tutaj tak nie wyjdzie. Tu trzeba zrobić na 3 szerokie. A jak zrobię na 3 szerokie, to czy mi się to podzieli? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. No to tak średnio. Bym powiedział tak średnio. A nie, ten jest po prostu w bokiem jakby postawiony. I dalej jest taki mały, a to będą dłuższe. No to takie musi być jakiś droższy pokój w sumie, no nie? Duży ten korytarz na górze. Ale to dobrze, bo mam na niego plan. Zrobimy tu dziurę. <laughs> Te pokoje na 3 już są tak szerokie, więc mogę to zrobić tak. A tu nie jest, że brakło, tylko to tak ma być. Bo tu przy środek będzie taka szpara. Przeszklona? Niekoniecznie, ale o, w ten sposób. Tu będą płotki. Dobra, leję na łeb, brakuje materiałów. Jest ogólnie średnio. Teraz w każdym jeszcze oświetlenie zamontujmy. <laughs> Żebym zaraz tutaj jakiegoś wybuchowego gościa nie miał. Bo mogę nie zdążyć go uspokoić i będzie problem. A lokal jeszcze nieubezpieczony. O, drzwi jeszcze mam. No, takie wiszące płotki to będzie katastrofa. Teraz pytanie, czy dobrze to policzyłem? O, o. Co jest? Czy coś się zmieniło, o czym ja nie wiem? Pewnie tak.
Skoro drzewko nie urosło mi od dwóch staków mączki, to coś się zmieniło. I duże świerki już pewnie ogólnie w tym biomie nie rosną. No nic, trzeba tradycyjnie lasek mini ciąć i może coś z tego będzie. Zobaczymy, czy taki na jeden będzie jakoś lepiej to się prezentował. No jest niby lepiej. <laughs> Tylko jeszcze tutaj trzeba to załatać, bo trochę za dużo ta szpara wyszła. W środku takie coś, w ten sposób. I pomimo, że niesymetrycznie, nie powinno tak nawet fajnie to wyglądać. Tutaj przejście, a jakbym zrobił tak? O, tak się nie połączy, git. Rewelacja. Tak. Chwila, tu przy karczmach to takie długie stoły raczej się ten... Takich średniowiecznych preferuję. Więc może tutaj na środku taki na 3. Tutaj taki mały <laughs> dla samotnika. Taki najstarszy, najprostszy sposób na stoliki zrobię. <laughs> Creeper. Może on by mi pomógł tutaj jakimś designem. <laughs> Na pewno by troszeczkę rozbił tą bryłę. Dosłownie. Coś takiego ja chciałem? <laughs> Na filmikach jakoś ładniej to wygląda zawsze. Ten rodzaj dachu. Coś chyba źle zrobiłem. Jeszcze jakaś półpłytka chyba powinna wejść. O kurczę, jakby tu te dwa z drewna zostawić, alby to było śliczne. Tak jeszcze przekroić ten dach jakoś, żeby nie był taki jednolity, ale jednak... A? Główka pracuje. <laughs> Tak sobie będę wmawiał, może uwierzę. Nie. Tam już nie będzie tak łatwo, ale od czego jest drugi dach?
Od spadnięcia z niego. A, już wiem, a nie wiedziałem. Dobra, to lecimy, zamykamy z tej strony ten daszek. Może niekoniecznie w ten sposób. Połączę to tutaj, o. Ewentualnie tu jeszcze jakiś świetlik machnąć na środku. Uuu, świetlik. To by było ciekawe. Tylko muszę szybę dorwać. Taki w miarę symetryczny. To by było coś ładnego chyba nawet. Tylko to chyba musiałbym z całych bloków to zrobić, albo o, z tego. <laughs> Fajne. Podoba mi się. Tutaj tak płaskawo. Takie nie wiadomo co w sumie. A gdybym tu jeszcze taki ten wystający zrobił? Nie najgorzej. <laughs> Mogłoby być lepiej, ale jest nie najgorzej. Tutaj zrobię to samo i będzie jakieś rozbicie bryły. Tutaj jeszcze to światełko. I dach jest skończony. Znaczy szkiełko. Szkiełko, światełko i dach będzie skończony. Ojejku, jak tu z tej strony to dziwnie wygląda. Żeby tak płotkiem tu przejechać. Nie mam pojęcia, co ten płotek ma znaczyć, ale wygląda to chyba lepiej. Tak, bo nie widać, nie wiadomo co to jest. O! Puścić tak tu płotki w dół. Tu podwójny, tu pojedynczy i ten przód będzie ładniejszy. Tylko muszę tych płotków dorobić, a nie mam już drewna znowu. To wygląda, jakbym chciał komuś żart zrobić. A zrobiłem sobie. Kurczę, no tutaj nie podrówna, bo mi to okno za bardzo zetnie. Jest za niskie. W ten sposób to jest maks. Wow, wieżyczkę widać, ale fajnie. Idę zobaczyć z tej wieżyczki, jak się to prezentuje. Nawet nie widać, gdzie to jest. O kurczę, ale się to wtopiło w tło. Jakieś tam bloczki takie. Ale fajnie, że każdy dach jest troszeczkę na innej wysokości. Nieco inny odcień.
A się już dzieje w tej wiosce. Tam chłop chodzi. <gasps> Poszedł do roboty w końcu. <laughs> Ma kolegę. O, on się chyba tu nie zmieścił. Jest bardzo... Urosło w końcu! Dostawa drewna! Idę po drabinkę i odnieść bloki. Dlaczego na mączkę nie reagowało? No tak jakby trawa doszła i ono wtedy urosło. I ponad stak drewna. A wcześniej cały ten lasek prowizoryczny wyciąłem i nie było tyle. Urosło teraz. To czemu wcześniej nie urosło? Może to się przez to się zblokowało? No rośnie. I to jak prędko. Wow, ale mam drewna. Chwilę bym zbierał to na tym małym lasku. Ho, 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 ho. Ślicznie. Okej. Brakuje jakichś takich bloków na pół bloka. Wszystko takie grube wychodzi. Tak żeby było tak jak to. Tylko tyle. Z uciętym tym. Takie ścianki budować by było fajnie. Już myślałem, że tak wyszło źle, ale nie jest tak tragicznie. Tutaj tak, tak. Wow, tu zachód słońca. Nie, wschód słońca tu jeszcze w tym pokoju w miarę widać. Ale się tu jasno zrobiło nagle od tego. Fajnie. Wieś budzi się, miasteczko budzi się do życia. Chociaż nie wiem, czy to jest miasteczko, czy wieś. Chyba bardziej takie miasteczko. Wyszło z tego wszystkiego. Wow, ale tu ślicznie. Znaczy, to w ogóle nie pasuje jakoś kolorystycznie i nic tu nie pasuje, ale podoba mi się, że tak się jasno <laughs> robi. To też w ogóle nie wiem, co ja tu robię, ale... Wow. Czy tu się da na każdym dać tabliczkę? Możliwe, że tak. Tyle, żem kombinował, że chyba tak wykombinowałem, że się da. Pomijając tą stronę. Będą rzeczy spadać. <laughs> Jakieś wieszaczki by zrobił. <gasps> No! Ej, ale to jest dobry pomysł. Taki prosty, a taki dobry. Dobra, sporo tych rzeczy mi się w ekwipunku pojawiło, ale część tak na logikę powinienem tam zostawić i nie powinno być źle. Dobra, wbijamy do środka i na wstępie widzimy dwa wieszaki, żeby sobie zostawić ciuszki.
Tabliczek nie wziąłem. Aaaa! Jestem zaskoczony, że to tak wyszło, że wszędzie gdzieś to zmieszczę. Tak mniej więcej. No tak. Pomijając bar, to wszędzie to zmieszczę. Nawet na krześle. Tu bym posadził to drzewko. Nie, to bez sensu, długo nie widać. Ale jakby płotek postawić. <laughs> Bez sensu to jest. Ale tak zostanie. I tutaj jeszcze jakieś kwiatki bym może... O, tu jest taki róg dobry na doniczkę jakiegoś kwiatka. To może to drzewko nawet. Bo tu już niekoniecznie, tu się przechodzi. Tu jakiś dywan jeszcze bym mógł strzelić. Taki dotąd. Żeby buty brudne się ten... <laughs> Tak na zasadzie wycieraczki. A tylko taki jakiś ciemny może. Ho, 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 ho. Lokal nabiera wyglądu. Słoneczko! Nogami do wschodu. No i zdrowiej tak ponoć. Dziś kiedyś tak czytałem. <clears throat> O, już ktoś przyszedł tutaj. Ojejku, oni te wszystkie łóżka wykorzystają przecież. Aż się będą tu mnożyć. To łóżko pasowałoby tu. No siema, jak się podoba lokal? No, a góra? Przyszedł pan górę najpierw zobaczyć. Pokoje jeszcze nie są wystrojone. Na razie są tylko łóżka, ale to wszystko będzie. A pan miejscowy to raczej i tak nie będzie pan z tego korzystał. No nie? Czy będzie? Chyba że jak tam znajomych zaprosi, no nie? Z innej wioski? Nie? Nie podoba się? Czy podoba? Muszę to przegadać. <laughs> W sumie jakieś potionki to też muszę umiejscowić. Zegara nie zrobiłem, oczywiście zapomniałem. Fajnie jakby jeszcze były takie żaluzje, że można sobie... Znaczy nie żaluzje, tylko tak, są te banery, że kliknąć prawym i on się zwija. Jest taki przez pół na przykład. Z jakąś taką pogiętą teksturą, żeby było, że niby zwinięty. Albo podwinięty przynajmniej.
Dobra, coś się tu dzieje teraz. Tak wymyśliłem, że chcę tego użyć, ale bez przekonania. O! Tam już tak jak zawieruchę robić, to niech będzie na całego. <laughs> Łóżeczko jeszcze w tym pomieszczeniu. Nie, nie w tym, w tym pierwszym. I w tych nowych domkach też. Łóżko chyba musi być w ten sposób. Choć nie jestem pewien. Co to kapie? Super. No a to jest najtańsza akurat kwatera. To kapać może. Tutaj nie mam pomysłu, jak łóżko dać. Pasuje dać tu na środku. Ale fajnie, to jest niby ciemno, ale bardzo jasno. Ta podłoga robi robotę i sufit jasny. Dobra, jak to wygląda z góry? Bo to mniej więcej już jest skończone. <laughs> Dach to wygląda jak jakaś świątynia. Taki designerski, to kompletnie do niczego tu nie pasuje. Z tej strony okna są za duże. Z tej strony. W sumie te droższe, <laughs> te większe mają mniejsze okna. Cieszę się, że nowy budynek powstał. Zeszło mi z dwie godziny równe. A jeszcze nie jest w sumie ukończony. Jeszcze trochę szczegółów wymaga. Ale nie jest już tak, że to taki stan surowy całkowicie. Mogę gdzieś na jakiejś tabliczce w sumie zapisać sobie dzisiejszą datę. Który to dzisiaj jest 10, 04.